Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Splatpack T V, pierwszej polskiej telewizji poświęconej grze w paintball. A dzisiaj kolejna informacja o kolejnej edycji P Z R Paintballu z Rojem, tym razem w Łodzi. Także mam nadzieję, że będzie to co najmniej atrakcyjna informacja dla osób z Warszawy pod kątem łatwiejszej logistyki i możliwości dotarcia na teren niż miało to miejsce podczas ostatnich edycji. Kiedy dokładnie, kochani? Przedostatni weekend września, to jest od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego września bieżącego roku. Czy to sobota, czy to niedziela, start godzina dziewiąta, czyli po raz kolejny dwudniówka. Dokładny adres, kochani, to dziewięćdziesiąt dziewięć dwieście dziesięć Uniejów, ulica Sienkiewicza dwadzieścia jeden, a wszystko to dzięki firmie Watenball. Jak wygląda pole, czym dysponuje, macie absolutnie wszystko na oficjalnej stronie w w w kropka watenball kropka p l. Absolutnie wszystkie zasady, jeśli chodzi o zgłaszanie się, wpisy, wpłaty macie w opisie dzisiejszego filmu, który na dniach zostanie zaktualizowany między innymi o miejscówki pod ewentualny nocleg dla osób przyjeżdżających po prostu z daleka. I znów za cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych macie absolutnie wszystko. Ta cena oczywiście dotyczy jednego dnia, a co w cenie? To co zawsze, czyli pięćset kul, marker, loader, maska, pełne umundurowanie, e, faty, jak i oczywiście pełen instruktaż, B H P, briefing, prowadzenie walk już na samym polu, oczywiście wspólne gry, zabawy, nagrody, wspólne akcje, fotorelacja Majka i oczywiście wideorelacja z mojej strony po dniach. Skupmy się jednak na atrakcjach dodatkowych oraz nagrodach, których wyjątkowo jest, mówiąc delikatnie, zatrzęsienie. Spływ kajakowy rzeką Wartą. Kochani, spływ kajakowy i tutaj dla uczestników eventu dokładnie pięćdziesiąt procent zniżki. Co za tym idzie? Takie osoby zainteresowane taką atrakcją nie zapłacą sześćdziesięciu, lecz, lecz trzydzieści złotych. Zacznijmy sobie od nagrody głównej ufundowanej przez Termy Uniejów. Czym ona będzie, tego jeszcze nie wiemy. Także absolutnie wy, jak i my, troszeczkę zostawiamy to w charakterze niespodzianki. Ale skoro jesteśmy już przy nagrodach, pierwszy raz taka ich ilość, kochani. Posłuchajcie, do Paintballu z Rojem już nie tylko Techland się zgłosił, ale także Ubisoft i C D P kropka P L. Czym będą nagrody? Jeśli chodzi o Ubisoft, to dokładnie sześć sztuk najnowszego Splinter Cella. Jeśli chodzi o Techland, to mamy dokładnie trzy paki po pięć gier. Pierwsza z nich to złota edycja Symulator Farmy dwa tysiące trzynaście. pięć razy World of Goo oraz pięć sztuk gry Death Rally. Jeśli chodzi o C D P kropka P L, słuchajcie, coś zgoła innego. Mianowicie specjalna edycja sygnowana Wiedźminem trzy Dziki Gon pucle, w których oprócz oczywiście pucli tysiąc pięćset sztuk znajdują, znajduje się plakat oraz enigmatyczny unikatowy klucz. Oprócz tego Mike z Kansus kropka p l najprawdopodobniej dorzuci coś od siebie w myśl być może jakichś koszulek, smyczy bądź opasek. Jeszcze jedna taka prośba prosto od Grzesia, czyli osoby odpowiedzialnej za szeroko rozumianą rejestrację na event. Podawajcie dokładny dzień, na jaki się wpisujecie. Czy będzie to sobota, czy będzie to niedziela, czy będzie to sobota i niedziela. Także kochani, szykuje się kolejny, konkretny, gruby event ponownie w klimacie festynu, rodzinnego pikniku, gdzie podstawowe emocje towarzyszące temu wydarzeniu to znów będzie wspólna, sympatyczna, zdrowa zabawa, rywalizacja na samym polu, troszeczkę poruszania się na świeżym powietrzu i myślę, że jak najbardziej niezapomniane emocje, które na bank zostaną uwiecznione, tak jak wcześniej wspomniałem, czy to podczas mojej wideorelacji, czy fotorelacji Majka. Także znów dziękuję Kansus kropka p l i RageFan yy, Grzesia z Splatpack T V za możliwość kolejnej dziewiątej edycji Paintballu z Rojem, tym razem w Łodzi. Zapraszam absolutnie wszystkich, starszych, młodszych. Powinni bawić się fajnie, absolutnie wszyscy. Na event zapraszamy również przedstawicielki płci pięknej.